Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na sam start, jak co odcinek, proszę was o zostawienie lajka, no bo jeśli nie zostawiacie lajków, e, no to jesteście debilami, no muszę was martwić niestety. E, tak to już wygląda, że osoby, które nie zostawiają lajków, są debilami. E, mało to tego, mało to kto nie subskrybuje, niech zostawia suba z dzwonem, aby być na bieżąco z daily filmami. Oraz pamiętajcie, że dzisiaj jak to oglądacie o siedemnastej są beta testy mojego serwera rosehc. No a start jest już w samą niedzielę o godzinie siedemnastej. No i co w dzisiejszym odcinku, co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku jakaś fajna klepa na Dragonie. Mam nadzieję, że wam się spodoba odcinek. Mam nadzieję, że docenicie to jednak lajkiem, bo montuję film wam totalnie w nocy i nagrywam wstęp totalnie w nocy, żebyście mieli odcinek na dzisiaj fajny. Ode mnie to na tyle, nie będę bardziej przedłużał. Miłego oglądania, siemano wszystkim, elo.
Macaroni with the chicken strips.
Dobra, ty, ty czy ty? Czy ty? Nie, ty nie. Ten ma za dużo rankingu. Dobra, nie, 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 nie. sześćset rankingu, tak. sześćset rankingu. Elo, kryty, skoki w górę, kryty. A tak naprawdę fart. Dopisuję dzisiaj. Który kolejny? Nie, ty może nie. Wolałbym jakieś takie osiemset rankingu jednak. Mhm. I znowu uziclicker, najlepszy kliker w Polsce by się nie włączył. Uuu. Dobra. Jemy sobie refa. Mm, zobaczymy, jak to będzie w sumie. Jakby nie patrzeć, mam przewagę, nie? Mam przewagę i to dosyć sporą. Tylko jakieś takie mocne hity chyba dostałem przed chwilą. Coś za mało H P mi zostało. Nie wiem, nie mam pojęcia. No ale wiem, że typeczek sobie... No teraz na przykład dostałem hity za pół H P, nie? Na strężu dwa hity za pół H P, także jest nieźle w chuj. Top jeden to jest ten dragon. No i co? I byłem, byłem koksa, znaczy refila w dupę, no a nadrobiłem, nie? No i łatwo. No nie wiem, no tak lecę z typeczkami jak chcę. Pewnie, że lecimy dalej. Mhm. Przecież to nic takiego, nic się nie dzieje.
Koksa zjadłeś? Jak on zjadł koksa, to ja nie wytrzymam. A on na pewno zjadł koksa. Tak, zjadł koksa. Trzecia osoba na trzy osoby, która je koksa od razu po tepnięciu się. I nie wiem co takie... O, jeszcze uciekaj. Nie no, chłopie. Se chyba żartujesz ze mnie. On se chyba ze mnie żartuje, nie? Wiecie co jest najgorsze? Że on myśli, że jest dobry. To jest najgorsze. Kurwa, kolejny koks. Ja się z nim w sumie tak mogę bawić, nie? No i dobra. No i zjadłem koksa. No i teraz w sumie zobaczymy. No bo... Nie wiem, nie wiem, jemu zaraz koks powinien mijać, jeszcze bania mu sypła. Mm. I będzie uciekał. Na go bez bani walę. Dobra.